I find a way to block it. I go la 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 la.
Siema, tutaj GapcioO jest ze mną.
Amarello, witam wszystkich.
No i co tam będziesz sobie robił?
Ja będę...
Chciałeś iść przed chwilą.
<laughs> No ja będę expił na minusach.
A ja chyba na gobliny. No na gobliny, bo
Kurde, muszę dzisiaj osiemdziesiąty dobić.
na berkach słabo leci ten exp coś.
No tam troszkę tak już na twoim levelu.
Pół godziny wbijałem nawet no coś dziewięćdziesiąt procent gdzieś.
<laughs>
I to priv jest, nie? Razy pięć chyba to exp jest.
Nie, to jest razy pięć albo razy trzy. Nie wiem.
Razy pięć chyba jest na tym. Lot jest razy trzy.
Aha. Nie wiem, być może.
No da się chyba mieć, nie? Lot razy pięć na jakimś privie chyba jest.
Ta, da się. Na prawie wszystkich jest.
A tu jest razy trzy albo cztery.
Trzy mi się wydaje, nie wiem, nie jestem pewny.
Mi też się wydaje, że trzy.
A tak by the way, co sądzisz o evencie?
Jakim?
O tym, tym euro.
Euro? Mm, nawet nie wbijałem na mapkę.
<laughs> Tam nic nie ma.
<laughs> No, pewnie nie ma. Heros tylko jeden.
Zrobiłem questa i... No, to jest lipne. Ale fajna zbrojka na dwudziesty loto.
Ło. A tu nuty są. Ten trochę zasłoniło mi. Ten mont, co by tu... O, to. Teraz puszczam nuty, <laughs> ale dobra. <laughs>
No nie no, spoko.
Hmm. Jakby co, to kanał Amarello będzie w opisie.
Dokładnie.
Dopiero zaczyna, ale...
No ale jest dobrze.
Ale... No, jeszcze tam z czasem przyjdzie. Montaż będzie jakiś pewnie z czasem. O, ktoś mi tu wybił.
<laughs> U, to niedobrze.
O, jakiś tancek. O, może bym go zlał nawet.
Ale na pyrkę go. Co się będziesz bawił?
Ciekawe, czy dam radę. Pewnie nie.
E, tam nie przesadzaj.
Bo to tancek. Czekaj. Ale hity.
Ło! Ło panie, dałem radę.
Uch, to gzy. Szybka walka.
Jakiegoś super eku nie miał. No, <laughs> przyznam się, zaatakowałem trochę za szybko, bo miał siedemdziesiąt siedem procent. O, Unii mi lotło.
Eee, tam.
Rózga od błyskawic.
Oto gzy.
Ale chyba nikt tego nie kupi.
No to kupi Tunia.
No, Tunia tak.
<laughs> Ona to wszystko bierze.
Nawet by wzięła, kurde, za S U.
Dokładnie. Tylko Gremory by straciło.
Ale by tego. By normalnie w złocie dała zamiast S U. Bo trochę Żydzi.
No, Żydzi strasznie, no. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz, no.
Mm. O, ale tu szybko leci exp. dziewięćdziesiąt siedem procent już mam. Co z tego, że mi wybił połowę goblinów.
Ale na goblinach też zarabiasz.
A tak z ciekawości zobaczę, czy da się wbić na tą mapkę z Zonsem.
<laughs> Pewnie się dało.
No, mogę. No to sto cztery jeden.
<laughs> A to nice.
No, niestety już było.
No, spóźniłeś się.
Kwiatów tu był. A pewnie chyba im... Nawet hero im nie lotło, więc... Bo nie ma na globalu. Wiesz, jak są te heroiki pod spodem, to nie ma.
Co tam?
Jest tylko z Renia jest, a Renio był po Zonsie.
Wiem, wiem. Aha. Ja no nie wierzę, mrówki mam wybite na katocha.
Mm. Mapciu ci wybił.
<laughs>
Się wkurzył, że bana dostał na tesie. Za podszywanie się pode mnie i nagrywanie. Za, raczej za nagrywanie.
Ten to jest kurde down.
No. To jaki? Jeszcze, że zobaczyli, nie? Pewnie się wyświetliło, a ten i ten nagrywa.
Tak, pewnie tak.
Na strzały można wziąć. O, nuta się skończyła.
<laughs> To zmieniaj szybko.
Już. Już, już. O, strzały się kończą. To zmieniam szybko.
Który już masz level?
sto cztery dwa.
A to nice.
No trochę mi brakowało tylko.
A to ja mam siedemdziesiąty pierwszy. <laughs>
osiemdziesiąt siedem procent miałem wbite jak na gobliny poszedłem.
Nie, to... To ładnie.
O, Uni. Sprzedam mu Tuni.
<laughs>
Chyba nawet się zrymowało.
Uni sprzedam Tuni. No taki troszkę raper z ciebie.
No. No, taki trochę Mati Gaming. Ha!
<laughs>
Ha!
No tylko chyba chudszy jesteś.
No. Niestety. <laughs> Nie no. Jaja serio.
Niestety.
No nie no, żartuję. Co?
Kurde. Jezus Maria, co za downy.
Tu, ty, on schudł podobno ten, czternaście kilo, to ciekawe ile ważył.
Jasne. To pewnie z grubu dwadzieścia.
<laughs> Dobra.
On mi przypomina kolegę z klasy, nie?
Co?
No też taki, taki, taka kluska troszkę.
Lol.
Ej, no ty, na tych aukcjach nic nie ma, co za bieda.
Ty, ale nie obrażaj, bo niektórzy, niektórzy widzowie chyba go oglądają.
A ja
Będą dyslajki. <laughs>
<laughs> Ć, nic nie było.
No nic nie było. To mówiliśmy o kimś innym.
No, takim...
O grubym dziecku z Yukonu.
No. <laughs> A, wytnie się najwyżej.
O lol, nigdy tutaj nie byłem z tym, z takim dodatkiem
<laughs> Z jakim?
yy, z tego, z, z Prosperity na Gonsie i tu jest taka fajna mapka.
U, to nice.
Strasznie fajna. Taka biblioteka jakby.
Ale bym se pograł na privie. Ale bym se pograł na privie, nie?
No ja dostałem za pod znajomego.
A co ja mam dziewiętnaście dni stażu.
<laughs>
<laughs> Więc śmiesznie trochę.
No i musiałem wbijać trzydzieści repa, żeby się dostać.
E, repa to ja mógł nawet teraz zacząć wbijać, ale...
O, heroiki! O panie!
O,
Kradniemy! Uciekaj!
łapie, uciekaj. Biegnij.
Czekaj!
Gonią cię.
Czekaj! <laughs> Jeszcze mnie nie goni, ale nie zebrałem. Miejsce trzeba zrobić.
Czekaj. Chociaż to są nic nie warte, ale przydadzą się.
Nie, tam.
Przydadzą się sprzedać.
Dokładnie. Wszystko się przyda.
O kurde, ile tu ludzi? Jeden. <laughs>
<laughs>
A nie, dwóch uciekać. Ale legi mają. A w sumie to są śmieci jakieś.
Nie, to, to, to wal.
To są z gąsa heroiki. A tu po nic chyba nie warte.
Mm, pewnie tak, no ale...
Wezmę sobie po jednej parze.
<laughs> Na publiku...
Znaczy ja nie mam, to sobie wziąłem.
Na publiku to by się rzucili na to jak...
No, panie.
Dzicy. Człowieku. dziesięć sekund i tego nie ma.
Nawet mnie nie zaatakowali.
Dokładnie.
Tu stoi sto dziewięćdziesiąt ze sto sześćdziesiąt siedem.
<laughs>
Sanktuarium tu stoją. Klanem.
Nie znam klanu.
Kiedyś w nim byłem, jak miałem setny level, ale ten.
<laughs> Wywalili cię.
Ale zmienił się właściciel i mówił, że musi ogarnąć klan i ten, że przepraszam, że... Ale musi ogarnąć.
A,
No.
co lipa.
Tak bywa czasami.
No, takie true story.
Mhm. Huglif tylko, że w drugą stronę.
<laughs> No.
No znowu nuta się skończyła.
Szybko ci się te nuty kończą.
O, o może. No bo wiesz, to są trzy, przynajmniej nie będzie zabawy z montażem.
Dokładnie.
Żeby dodać te nuty. A to na to samo prawie wychodzi. Nie wiem, czy jest różnica jakaś. No może tam, że mniej można operować dźwiękiem, bo z tobą jest włączona ta nuta.
No ja tego nie zbyt. No tak, ale, ale co tam?
Z twoim głosem. A ciebie głośniej zawsze słychać jest jakoś. A ja siebie sam muszę podgło- podgłosić. Podgłaszać. Podgłaszać. Zawsze prawie. Zawsze właściwie. Bo sto procent nie wystarczy, nie? Trzeba na trzysta.
Nie no, okej.
A maksymalnie na pięćset chyba się da. A ty w czym nagrywasz właściwie?
Mm, Camtasia.
Ne. Ściągnąłeś ode mnie.
A ja? Nie, nie, nie.
Tak.
Cii.
No. Chcesz zobaczyć moje kotki w piwnicy?
No, trzeba jakoś. Wiesz co, no... No jakoś, no nie chce mi się. <laughs>
Tak.
A czemu?
A jakie małe czy duże?
E, czarne.
Uuu, czarne, a to takie murzyńskie trochę.
No, nie widać w ciemności.
Stary, to jak się od tyłu wezmą, to...
No.
Taki trochę ninja.
No. Tylko widać taki pasek, nie? Biały.
<laughs> Ej, na tym levelu też nie ma nic na aukcji.
No, na tych gobach szybko leci.
No.
Mało już prawie strzały by mi się skończyły. Tylko że wszystkie goby wybiłem.
Dlatego nie lubię grać tymi.
No, co?
Dla... Dlatego nie lubię grać dystansowymi, bo te strzały.
Strzały!
Strzały!
Strzały.
Nie.
Tak.
Lol, nie.
Mapciu.
Mapcio. Tu, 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 tu.
Mapcio, babciu.
Ej, na tych aukcjach nic nie ma, co za bieda.
O, uwaga, pięć, pięć gobów. Pięć gobów, uwaga.
Ubijesz czy padniesz?
Uwaga, uwaga. Chyba dam radę. Dwóch wojów zostało. O! O kurde. Publik. O kurde. Ile mi zostało? siedemnaście procent. Easy.
<laughs> Dzi.
Easy.
Ej, tam krytyka by walnął jeden i leżysz.
Mm. Nie, co ty. Nie no, co ty.
Nie. <laughs> Za dobry jesteś.
No. No chyba raczej, że...
Joined your channel.
O, ktoś się na kadr wbija.
Ja sobie kolegę zmutuję.
Co to w ogóle? Spami mi to.
No, jakiś taki, taki dziwny typek.
Aż zatrzymam na chwilę, czekaj. Ze dwóch. Dobra, jesteśmy po przerwie. Coś tam... Coś tam mi kompa popsuło. Coś tam.
Coś się popsuło, nie było cię słychać.
Coś się nagrywanie, nagrywanie się przerwało.
No, dokładnie.
Nie no, coś tam neta mi nie wywaliło, bo będzie, że zżynam od Isamu.
<laughs>
Kompa przez okno mi wyrzu- wyrzucili siłą.
No, przyszedł typek taki, taki pasza, to znaczy biceps, oko i wywalił mu kompa, no.
Mutant. Mutant.
Ale bieda na tych aukcjach.
Dobra. Bieda? To jak zawsze.
No, no bieda, no, nawet na te levelu.
Żadnej legi nie ma ciekawej. A na klasiku to już w ogóle. Tam są legi takie tanie, ale...
No człowiek.
Hmm. Ale weź, weź hajs. Kurde.
<laughs> Z loterii.
Na to. No z loterii najczęściej chyba da się. Bo da się z trzysta ema wygrać, nie? To już jest lega jedna.
No.
Dobra, można znowu... Coś, coś mi znowu kompa wywaliło.
No.
<laughs> Dobra, to się robi nudne.
Ale kurde, wbijają na tego T S-a.
No, wbijają.
No, taki fame jest, to trzeba wbijać. No kurde, co tu się dzieje?
Wbijają jak te. Jak m-, m-, matki wszystkich matek do Stew.
Ej, to ca-, cały czas jeden typek.
Lol.
I to cały czas ten jeden typek, nie? Aż mi szkoda takich ludzi.
Mm. Pozdrawiam Asgarda. Kurde, łe. O je, właśnie. Ludzie są do pozdrowienia. A to z Pandory.
<laughs>
To trzeba na odcinku z Pandory. Raczej bynajmniej. Dobra, sprzedam te itemy i koniec będzie, bo tutaj T S coś świruje.
No.
Jak sami chyba słyszycie.
No dokładnie.
Aga, słyszałaś?
Tak, słyszałam.
Banuj.
Co? Kogo banować?
Bo typek cały czas wbija na T S-a.
A, tego.
Kolega troszkę nieogarnięty.
Hmm. Tak. Tamten na pewno. Jeszcze jakieś te muzykę puszczał jakąś, kurde. A nam to przeszkadza.
No, dziwny. Dziwny typek, dziwny.
A jeden to w ogóle wbił i chciał jakiegoś bita.
I na tych aukcjach nic nie ma, nie?
No. Dobra, jestem niestety sam. Amarello poszedł dobranockę oglądać. Nie no, tak naprawdę to mi muminki dzisiaj streamują i poszedł ich oglądać, wiecie, bo ich subskrybuję. Ale zapraszam do kanału Amarello. Możecie mu dać tam lajka, suba, jak wam się spodoba. Wiecie. I mi też możecie zostawić lajka, suba i komentarz. Dzięki wielkie i cześć.